Hej dziki, patrzcie, dzisiaj spacer we mgle. Zrobimy sobie taką panoramę okolicy. No, także fajny zachód słońca tu. Widzicie mgłę? Już się robi mleko. I tu już się robi mleko. Można się zgubić, nie? Tak jak mówię, trzeba się ruszyć. Trzeba się ruszyć, wystartować dzisiaj z jakimś marszem. No tu takie bagna mam. <clears throat> Co tam u was? Robicie ruch czy nie? Czy leń przed komputerem? Przyznawać się. Czy jesteście gotowi ze mną pójść w to nieznane? No.